Hej siemano, z tej strony Fubuki Frost, a dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars, jednego Brawl Stars, nie w Clash Royale. I nagrywam dlatego, że mamy darmową skrzyneczkę, to wleci za 2 dni, albo wleci jutro, znaczy jak to nagrywam. No nieważne. No i chciałem wam pokazać, że jest darmowa skrzyneczka i chciałem z wami otworzyć. Jeszcze mam małą skrzyneczkę, ale nie wiem, czy to będzie ważne. Mam skrzyneczkę, ale najpierw muszę jedną rzecz zrobić. Bardzo ważną według mnie. I powinno coś wypaść z Megaboxa? Piąteczka. Niestety. Punkty do Daryla, Pamka, Colt, Frank i Gale. Super. Do Gale'a się przyda. I po 2 żetonów jeszcze. Więc to tyle by było z openingu. Będę też za niedługo... O, za niedługo będzie szybki Edgar. Jest też marszałek Ruffs. Złota Nekobi, Nekobi. Ale ja będę zbierać gemy na karnet zadymiarski. No, bo już robię questy i tak dalej. Więc możemy sobie porobić questy. Ja to nagrywam w ogóle w dzień, kiedy nagrywam Clash Royale, który pojawi się, jak to nagrywam jutro, jak to będziecie widzieć to w tamtym czasie to dzisiaj, jak to oglądacie. No. I tyle chciałem powiedzieć w sumie. Tyle co powiedziałem, to chciałem powiedzieć. Oj, Rosa, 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 Rosinia. O nie, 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 nie. Szkoda. Minus 6 pucharków. Ajajaj. Może uda się mi tym Stu. Może inną, może coś innego weźmiemy. Weźmy knockout właśnie. Bo knockouta jeszcze nie grałem na odcinku. Jeśli mi się dobrze wydaje. A knockout jest bardzo fajny. Szybko się bija pucharki. No i według mnie jest fajny. Też wieli Stu w przeciwnej drużynie. Stu też ma ten fajny super atak, że musi, znaczy nie ma aż tak dobrego, ale mu się fajnie ładuje atak szybko. No i no według mnie to jest fajne. Możemy tego krowa wyjaśnić teraz, tak jak w tej sekundzie. No.
Ajajaj, mnie też wyjaśni. Oby ten Byron nie zginął, bo tak niebezpiecznie podchodzi. Dobra, wygrana. Zabił. Supercell. Przez S, a nie C. No ale dobra. Supercell. Supercell. Czemu ja tak zrobiłem? A, po to, dobra. Już wiem. Teraz już wiem. Po co tam wjechałem? Dobra. Dawaj, lecz, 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 please, please, please. Dobra. Dobra, nice. No i Dony jako Nani dokończył i wygraliśmy nokauta. Nokaut jest bardzo prostym trybem, według mnie przynajmniej. Teraz to mamy 106 żetonów. Fajnie, ten podwajacz żetonów nam zadziałał z tego megaboxa. I teraz gramy na Belle. Belle. Ciekawe, czy ona jest z karnetu, czy... Nie, to jest znaczy, może i jest z karnetu, ale może jest też dropnięta, bo skina nie ma, więc nie jesteśmy na 100% pewni, przynajmniej ja. O. Nani, uciekaj! Uciekaj! Nie! Ja zginąłem! Nie! Nie! Supercell, nie zgiń! Nie! A, dobra. Ale Belle wyjaśniliśmy. Chociaż tyle. A! Ale że sam na trzech muszę być? Nie, na dwóch. Ajajaj, mogę uniknąć. No niestety, tym razem przegrana. Ale też dużo nawet tych żetonów leciało. Może są jakieś mapy na questy. Jak wygląda ta mapa? Możemy spróbować. Bo został ostatnie 15 minut, to może zagramy z dwie lub jedną grę na tym trybie. To lecym.
Lecimy. Atakujemy safe. Lecimy. Dawać ten safe. Dobrze. Robimy ten safe. Dawaj kiełek. Dawaj ten safe. Nie. Co jest? Co jest? To się nagrało? Co jest? I to się nagrało? Co jest? Nie wiem, czy to jest mój... Nie, to nie jest... Co jest? Okej. Lobby będzie normalne? Nie, nie będzie. Co jest? Może zakończmy odcinek? Cześć!